TVG-9, komosa biała, czyli lebioda. Roślina odkryta przez prepersów, ale wcześniej odkryły ją nasze prababcie, które też były prawdziwymi prepersami. I Polacy przetrwali Hitlera, Stalina, wojny, kryzysy i różne ciężkie sytuacje właśnie dzięki lebiodzie. Lebioda, którą można przyrządzać jak szpinak, ale to jest tak zwany wok, bardzo dobra rzecz, ale od biedy można ją jeść nawet na surowo. Także w ciężkich sytuacjach pamiętajcie o naszych prababciach, prepersach i lebiodzie.